Cześć wszystkim, tu Marysia, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj mam dla Was My Morning Routine, ponieważ w tamtym roku, jak byłam na Hawajach, to właśnie My Morning Routine był najchętniej oglądanym przez Was filmem z Hawajów ever, więc stwierdziłam, że go w tym roku powtórzę i pokażę Wam, jak wygląda moja poranna rutyna w tym roku.
Dzisiaj jest sobotni poranek, także mogę wstawać, o której mi się tylko podoba i wstałam o szóstej trzydzieści, także cały dzień przede mną. Po przebudzeniu sprawdzam szybko telefon, ale potem zaraz wstaję, żeby nie tracić dnia. Muszę się przedostać przez moją siatkę na komary, która mnie chroni całą noc, bo komarów jest tutaj całkiem sporo. Później ścielę łóżko i zabezpieczam siatkę, żeby żadne owady się nie dostały do środka.
I zawsze jak tylko się obudzę, to idę siku i u nas jest tak, że siku można robić wszędzie, byle nie na ścieżce, tylko tak gdzieś pod jakimś drzewem. Nie mamy osobnej toalety na siku, tylko właśnie chodzimy gdzieś w trawę, jak na jakimś obozie harcerskim. I na początku to było dziwne, ale powiem Wam, że mega szybko się przyzwyczaiłam i tutaj jest to dla każdego normalne. Zazwyczaj chowamy się gdzieś za jakimś krzakiem, ale generalnie jest dowolność i nikogo to nie obchodzi. I teraz sobie idę pod prysznic, bo mam już trzy dni niemyte włosy, a kocham mieć umyte włosy. Także idę pod prysznic, idę się umyć i najpierw muszę w ogóle rozrobić tego warkoczyka. Tak już go mam trzy dni. Jak umyję już włosy, to sobie go zrobię jeszcze raz.
Teraz biorę mydło, szampon i wszystkie rzeczy z mojej szafki, biorę też ręcznik i jestem gotowa, żeby iść pod prysznic.
I jeszcze zanim pójdę pod prysznic, to stacja mycia zębów. Tutaj mam pastę mojej domowej roboty, to jest olej kokosowy z sodą oczyszczoną wymieszany tak mniej więcej pół na pół. A w tym opakowaniu zawsze trzymam te takie plastikowe nakładki na zęby, które muszę nosić po aparacie na zęby, także muszę je zdjąć, umyć, tutaj włożyć i umyć zęby pastą. No i teraz mogę iść pod prysznic.
I akurat w tym momencie usłyszałam, że zaczyna padać deszcz i zebrało się na ogromną ulewę, także musiałam szybko stamtąd zwiewać i poszukać sobie schronienia pod dachem. Na szczęście na Hawajach takie ulewne deszcze bardzo szybko mijają, także myślę, że za pięć minut będę mogła już iść pod prysznic. A w tym czasie pójdę jeszcze do kuchni po szklankę wody, bo bardzo lubię zaczynać dzień właśnie od szklanki wody.
Chyba powoli przestaje padać, także może w końcu uda mi się pójść pod ten prysznic. A tam właśnie wschodzi słońce, także być może zaraz będzie się dało zobaczyć już trochę słońca, bo jeżeli popatrzycie tam na nasz budynek, tam gdzie jest pokój wspólny, to już jest tak trochę oświetlony przez słońce, także to jest dobry znak. A tak, proszę Państwa, prezentuje się nasz prysznic. Tutaj mamy mnóstwo kamieni z lawy i kąpiemy się prosto pod bananami. I powiem Wam, że to jest przecudowne, ponieważ kiedy jest niebieskie niebo, to kąpiecie się w tęczy, bo słońce wpada Wam prosto tutaj przez banany, tak koło dwunastej, i jak woda leci z prysznica, to wszędzie jest tęcza i dosłownie kąpiecie się w tęczy. Ja się dzisiaj w tęczy nie wykąpię, bo jest rano i jeszcze tutaj słońce nie dotarło, ale mimo wszystko uwielbiam ten prysznic. Chyba że pada deszcz, to wtedy branie prysznica już nie jest takie super, ale póki jest ładna pogoda, a zazwyczaj jest, to prysznic na dworze jest rzeczą przecudowną i na początku było to dla mnie mega dziwne, ale to jest kolejna rzecz, do której tutaj przywykłam bardzo szybko i teraz bardzo mi się to podoba. Wyszłam spod prysznica, czuję się cudownie i jeszcze mieliśmy ciepłą wodę z wczoraj, także to było niesamowite, bo rano często nie ma ciepłej wody. I teraz muszę poskromić moje szalone włosy, które nie tak łatwo rozczesać. Później sobie zrobię takiego warkoczyka, jak miałam wcześniej, tutaj takiego jednego, bo bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Zrobiłam taki eksperyment i mi się spodobało. I zaczyna mi burczeć w brzuchu, także później pójdę coś zjeść.
Idę sobie, idę i coś mi miauczy i patrzę, nasz kot sobie siedzi tam na górze na belce. Cloud! Hi! Co ty tam, kocie, robisz? Nieważne.
I znowu wróciłam do kuchni, bo pora na śniadanie. I dzisiaj na śniadanie zjem sobie po raz chyba pięćdziesiąty to samo. I nie, to nie jest kimchi, tylko zrobiłam sobie owsiankę nocną w słoiku po kimchi, bo takie owsianki robimy sobie z przyjaciółmi codziennie. Także biorę sobie miskę, żeby elegancko zjeść i przekładam do miski. I zapomniałam Wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Mam tutaj pałeczki i właśnie zaczynam nagrywać taki challenge, gdzie przez dwa dni, czyli cały weekend w zasadzie, bo dzisiaj mamy sobotę, będę jadła wszystko pałeczkami. Więc to jest pierwsza rzecz, którą będę jadła pałeczkami. Ja jestem bardzo słaba w jedzeniu pałeczkami, także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Pośmiejecie się razem ze mną i spróbuję nawet wyjąć tą owsiankę ze słoika pałeczkami, także życzcie mi powodzenia. Ach, co ja w ogóle robię? Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, czy w ogóle coś z tego wyjdzie. Nie mam pojęcia, jak ja to zjem. Będziemy się bawić.
No, nawet mi się udało. I'm doing this challenge where I have to eat everything with chopsticks for two <laughs> days and I'm gonna...
Ooh, oatmeal?
Yes.
Is this like from your readers, your like viewers?
Mm-hmm.
Challenge.
Mm-hmm.
That's fun.
Mm-hmm.
I mean, it's fun to record, but I don't know if that's fun to do.
I mean, I'm so surprised. It's actually not so hard right now.
Mm-hmm.
Ta owsianka jest w miarę klejąca, bo nie dodałam do niej za dużo wody, tylko tak, żeby dokładnie przykryła wszystkie płatki i dodatki. I mam tutaj też nasiona chia, kawałki kakao, kawałki mango. I powiem Wam, że je się to dużo łatwiej niż się spodziewałam. Normalnie jakbym jadła łyżką. Ale wydaje mi się, że to dzięki temu, że właśnie jest taka klejąca konsystencja. Więc jak na pierwszy posiłek to jestem mega pozytywnie zaskoczona, bo myślałam, że mi będzie wszystko spadało z tych pałeczek, a jednak, jednak da się jeść. Także zobaczymy, jak będzie z tymi ostatnimi kęsami, ale póki co jest super. No i teraz najmniej ulubiona część przygotowania posiłków, czyli mycie naczyń. Śniadanie zjedzone, także teraz idę na górę do naszego wspólnego pokoju i pewnie trochę posiedzę na komputerze, na telefonie i pogadam z ludźmi. Nice camp. I moje ulubione miejsce do siedzenia tutaj to jest właśnie ta weranda, bo jest piękny widok na wszystko, co zielone, a jednocześnie jest pod dachem, więc gdyby nagle zaczęło padać, no to jesteście schronieni. Sobotnie poranki często wykorzystuję na to, żeby się skontaktować z moimi znajomymi i z rodziną w Polsce, ponieważ na Hawajach jest dwanaście godzin wcześniej niż w Polsce, więc zawsze do wszystkich muszę dzwonić albo rano, albo wieczorem. Także wkładam słuchawki, podpisuję na wiadomości, może do kogoś zadzwonię, podpisuję na wasze komentarze i generalnie zrobię takie typowe rzeczy na telefonie. Właśnie zauważyłam, że już wszystkie dziewczyny, które mieszkają w mojej chatce, ym, wstały, wyszły z chatki i poszły do kuchni, także mogę iść się przebrać, bo nie chciałam wcześniej się przebierać, żeby nikogo nie obudzić. Zazwyczaj przebieram się wcześniej, ale właśnie nie chciałam nikogo budzić, także słuchajcie, mogę w końcu iść się przebrać. Ubrania trzymam w takich specjalnych pojemnikach, do których w ogóle nie dochodzi powietrze, żeby nie zapleśniały, ponieważ jest tu tak wilgotno, że gdybym położyła je gdzie indziej, to wszystko by mi zapleśniało bardzo szybko. I dzisiaj sobie ubiorę moje ulubione kolorowe spodenki i sobie ubiorę moją ulubioną bluzkę na świecie. I to jest bluzka z mojego sklepu zwariowani kropka com, także jeżeli byście chcieli taką samą, to koniecznie obczajcie, link będzie tutaj, tutaj w karcie z boku. I ona jest z mega milutkiego materiału, jest bardzo wygodna, ma piękny krój, taki wiecie, zwiewny i dziewczęcy, ale też prosty i pasuje do wszystkiego, także ja ją uwielbiam i to dzisiaj ubiorę.
No i teraz jestem gotowa rozpocząć dzień, co oznacza, że mój poranek się skończył, co oznacza, że skończył się też ten film. Także to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę. Zaobserwujcie mnie na Instagramie, gdzie się nazywam Marysia Krasowska i tam codziennie dodaję nowe zdjęcia, dodaję nowe story, więc możecie mnie tam śledzić. Wpadajcie też do mojego sklepu zwariowani kropka com i widzimy się następnym razem. Pa!